Zapraszam Państwa tutaj bliżej. Dwa słówka jeszcze takie organizacyjne. Długi ten wieczór nam się zrobił, bo <laughs> ale pogoda dopisuje, także chyba myślę, że każdy jest zadowolony. No właśnie, także prawdziwi sowiarze to... No to już ostatni etap, także myślę, że damy radę. Za światełkiem idziemy, nie gubimy się. Fajnie, że tak duża grupa wytrzymała do końca. I teraz tak, przejdziemy sobie przez park, no liczymy, że spotkamy tu puszczyki, zresztą jak co roku. W tym okresie one już są już dosyć spore jak na ptaki, no bo widzimy, że w okresie wiosennym dopiero ptaki budują gniazda, a tutaj puszczyki są już całkiem lotne i na nie liczymy, że je spotkamy. Tylko takich kilka zasad. Podstawowa zasada, żeby zachować w miarę możliwości ciszę. Jeżeli ktoś ma swoje latarki, to używajmy je bardzo oszczędnie, ponieważ ptaki przy takim dużym ruchu i natężeniu, naświetleniu mogą nas po prostu zwieść i odlecieć albo przestać się odzywać. A to po głosie tak naprawdę będziemy mogli chyba te młode puszczyki mogli tak najpewniej zlokalizować. Tu będę szedł z kolegą na czele. Jeżeli uda nam się te puszczyki zlokalizować, to z pewnością je jedną latarką podświetlimy, żeby też nie dostały jakiegoś takiego szoku, że ich z pięciu stron będziemy. I raczej się też starajmy trzymać ścieżki, którą będziemy szli, bo w nocy nie widać, ale tutaj w dzień mamy piękne runo parkowe, kokoryczki, miodunki, złocienie, wszystko teraz kwitnie, więc starajmy się też tego nie rozdeptać. I tak naprawdę
Skutecznie nasłuchiwać, żeby sobie pomóc tak naprawdę, to warto, jak sowy oczywiście mają to naturalnie zbudowane swoje uszy, które im pozwalają wychwycić wszelki najdrobniejszy szmer i odgłos, te szlary, które zbierają wszelkie głosy. Człowiek może sobie pomóc, nakładając dłoń i zwiększając powierzchnię małżowiny usznej. Proszę spróbować sobie takie jakby radary mikro zrobić i od razu zauważycie, że dużo lepiej słychać.
Mhm.
Że zbieramy te wszystkie odgłosy. W ten sposób tam było coś słychać już, nie?
Ja słyszę przez jedno ucho.
Już kto był wyczulony na odgłos, czego szukamy, to już słychać było przed chwileczką młodą sowę.
Jest uczulony, to wie. Mhm, mhm.
Ale podejdziemy jeszcze kawałeczek i myślę, że zaraz spotkamy ją.